Dzień dobry, proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj unboxing Garfielda. <laughs> Jest. Nie, tak naprawdę chyba się domyślacie, co tutaj przyszło. Pewnie też po tytule. Jest ze mną moja mama, która też zrobi reakcję na tą rzecz, która jest w środku.
Hello.
Kamerzysta też, bo w sumie nawet nie wie, o co chodzi. <laughs> Ja Karolsowi nie mówiłam przez ten czas w ogóle zero.
Niespodzianka. Garfield złaź.
Patrz, nagraj go, co on robi.
Weź go z tego stołu,
Nice.
Pan się przejdzie.
Na karton, na karton.
Dobra, ja nie wiem nawet, w którą to stronę ma być. Jak to ja mam odpakować? Chyba tutaj. Dobra, ale... O, w mordę jeża. O kurde.
No nie wiem, nie wiem. Ja przytrzymam.
Ja już się domyślam, co to jest.
Tak?
O. Właśnie.
Tadam!
<laughs> Domyśliłeś się?
Mhm.
Domyślił się jednak, tylko nie chciał powiedzieć.
Postaw może go tu.
Postaw, to się pobrudzi.
No to czekaj, daj tu, żeby...
Mamy siodełko, kochani. Ale fajny pokowiec jest tam, nie dobry.
Mega.
Ja pierniczę. Jeszcze ten kolor. Na 3, 4.
<laughs> No.
Czekaj, jak to zrobić? <laughs> Żeby...
Jak to zrobić, żeby było czary mary, hokus pokus.
Tadam.
Wow.
Tarem, tem, tem.
Ja przytrzymam.
Tadam!
Wow.
Proszę Państwa, mamy siodełko dla mnie i dla Hakamady szyte na miarę od Dawmaga w takim kolorze, jakim chciałam, czyli koniakowo-czarnym.
Wow.
Ze względu tego, że no Hakamada też jest czarno-brązowa, nie? No i będzie pasować, bo gniady konie są czarno-brązowe, nie?
Tak jest.
Więc do maści będzie idealnie pasować.
Jest piękny.
No i co? No aż za nie mówiłam po prostu, ale to jest miękkie, weź się sprawdź tutaj.
To jutro przymiarka, jutro przymiarka. Mhm.
No, dzisiaj odpakowujemy, a tutaj
Poproszę tutaj takie logo, nawet zareklamujemy, jakie ekstra jest wygrawerowane.
tak, Hubert Exclusive 17, siedzisko i łęk rozmiaru L. No i cóż, kurczę, jeszcze nówka nieśmigana, zobacz, jak to jest <laughs> sztywne.
Super. Mhm.
Jak siądę, to będzie pewnie takie, o, będę musiała wyklepać, że tak powiem.
No, a to skóra mięciutko. Super.
No.
No to trzeba teraz przymiarkę robić.
Ale jazda.
Wow.
No to będzie miała pokuny.
Mhm.
To co, Karol, chodź dla ciebie założymy.
Na Garfielda.
Nie.
Dla Garfielda. Garfield, kici, kici.
Tak, Garfield to się schował pod przyczepą.
Garfield na pudełko czeka, żeby tam wleźć.
Tam schowam się. Tak.
No, do pudełka poświrować. Tutaj postaw.
Kurde, ale jeszcze tutaj z tej strony nie patrzyłam, jak to jest zrobione.
No i super. Tu wszystko wymierzane i kanał, widzisz, na całej szerokości 4, no to tak jak 8 cm. Jeszcze.
Pachnie?
<laughs> No, pachnie. To teraz trzeba zrobić takie, gdy kupić swoje nowe siodło szyte na wymiar. Kochani, my się widzimy już w stajni na drugi dzień, a wy widzicie to w dzisiejszym vlogu na przymiarkach i próbnej jeździe.
W dniu przymiarki.
Tylko nie wiem, czy ktoś będzie miał mnie nagrać, więc albo na przymiarkach samych, albo też na przymiarkach i próbnej jeździe.
Zobaczymy.
Zapraszam do dalszej części vloga. Proszę Państwa, jesteśmy już w stajni. Założyłam Hakamadzie siodełko, pasuje idealnie, więc pora na czas jazdy próbnej. Była przed chwilą jeszcze u nas pani Kowal, więc na razie sobie tylko po prostu postępuję w tym siodle. Patrzcie, wszystko na żółto. Dzisiaj ubrałam. Hakamadę też. W końcu mogę ubrać czaprak z Eskadrona żółty. Może z tamtej strony pokaż, bo tutaj to nie widać. Ochraniacze z Equika i lecimy, nie? Taki? Dobra, to tak pięknie wygląda to siodełko. Jeszcze dupka pięknie nieśmigane, nieuklepane. Także ta skóra jest sztywna. No i pod spodem o, sprzączki. W ogóle okazało się, że ten popręg jest na styk. Fajnie, generalnie. No ale cóż, tak bywa czasem. Myślę, że można jeszcze go podpiąć na raz. Sobie ochraniacze na sam wstęp w ogóle zakładam. No to jak już mówiłam, żeby ładnie wyglądała. Bo ja też się ubrałam. Będziemy testować jeszcze przy okazji nowe bryczesy z Maximilian Equestrian. Jak się sprawdzą. Wsiadłam do auta w ogóle kamerzysty Karolusa i on ma skórzane fotele, jak ja się przyczepiłam do tego fotelu. Co to było? Nie! Nie trafiłem w taki. Co, nagrywasz?
No.
A więc, proszę Państwa, jesteśmy gotowi. Ja wiem, że mam taką koszulkę nie do koloru tych bryczesów, ale myślałam, że będzie w kolorze, a jednak nie jest w kolorze. Dobra, tak by the way idziemy, tak, Haki? Na próbną jazdę. No, siodle, gdzie ty masz ten? A. Pierwsza jazda próbna w tym siodle. Wilber tam się, no. Zapomniałam oczywiście o strzemionach. Dobra, brawo ja.
Całe życie na oklep, jak to mówią. No i co? Kuba mnie podsadzi. W ogóle zobacz, pokaż jak to z boku wygląda to siodło. Ale trochę się oddal, oddal. Żeby całą ją było widać. O to mi chodzi.
No, to widać.
Całego konia.
A.
No. I teraz?
Jest git.
Taki. No, teraz. Widać nas?
No.
Powiem wam na wstępie, że jak ja wsiadłam, jak mi tutaj ten silikon zaczepił, to ja nie mogę w ogóle nic zrobić, nie? Także ja to siodło będę miała w tych bryczesach taki. Aczkolwiek, no widzicie, trochę tutaj za duże niby są te bryczesy, fajnie. A to rozmiar S, to ja chyba muszę mieć XS, masakra. Tutaj siedzisko myślę, że jest git. Mogło być trochę mniejsze, no aczkolwiek myślę, że jest git. Jedna ręka, tutaj jedna ręka do przodu. Czy ona zgięła nogę? Czekaj, bo muszę zobaczyć, czy siodło jest prosto. O, właśnie. Okej, super koń. No to lecimy. Proszę Państwa. Wow. Aha, faktycznie. Ja. Super kaki. Hakamada dawno nie chodziła tutaj na lożowiku, można tak to ująć. I co, git? Jak myślisz? Kurde, ja myślę, że
Chyba ta.
no jest git, kurde. Bardzo miękko się siedzi w tym siodle. Mimo tego, że jest nowe i trzeba je wyklepać. To jest strasznie miękko. Ale się czuję konia bardzo z tym siodłem, masakra. Bez kitu. Bo to jest w ogóle rozmiar 17, nie? Ale się zastanawiałam pomiędzy 16, ale no tam pisało, że to niby dla dzieci 16. No ale kurczę, ja jestem taka chuda, że może i by pasowała ta 16. Chociaż. O, Fakumię jak się rozkręciła. Nie. Okej. Proszę bardzo. A czy ty śpisz? No nie. Wszystko będzie brudne. A jak w ogóle na nagraniu dopiero zobaczę, jak to siodło leży. Bo tutaj jest wszystko ok. Równomiernie nacisk rozkłada i tutaj, i tutaj czuję. Wsadzę jeszcze rękę. Tutaj kłąb fajnie. Wchodzą tam trzy palce, dwa. Także tu nie uciera. Dobra. Czekaj no. A ty już idziesz, okej.
Widzieliście już testy nowego siodełka, sprawuje się zarąbiście. Nie mówię o tych bryczesach, bo te bryczesy mają taki lej silikonowy. Strasznie tak jakby do tego siodła przykleiły. Było ciężej, aczkolwiek stabilniej w tych bryczesach. No i to siodło też jest super, bardzo mięciutkie. Leży na Hakamadzie idealnie. No i co, no? Tak się prezentuje siodełko. 17 już pokazywałam. A może tu nie dociągnęliśmy. No możliwe. No to bywa. Ale tak to leży idealnie, nie? Tutaj przylega i tu przylega. No jest git. Jest super. Nie, Haki? <laughs> Much ci męciu, tak, super. Super. Także widzimy się w kolejnym odcineczku. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. No i tyle, nie? Tak. Dobra. Bye.